Pozbierać
Kurwa, stary, z kim ty gadasz w ogóle? W pokera to ja wiesz co? Od małego już kurwa, jak jeździłem w podróże z ojcem, to w pokera grałem. A co ty pierdolisz? Stary, poker to jest moje, to co... Ale przestań kurwa! Słuchaj, co ty będziesz kurwa tu mówił? Co?
Ej, już,
Ty kurwa gnoju ty!
Się, debile!
No co, bo mi gada tu?
Pierdolę, z wami
bo gada i rzucił się pierwszy na mnie.
Pierdolę was w dupę, kurwa.
Rzucił się na mnie pierwszy.
Idioci, kurwa.
Co?
To moment, momencik, chwileczkę. Momencik.
Panie medyku, za co hajsik pan tam wykładasz, że jakaś robota Dorian mówi, co tam.
Tak,
Andrzej, słuchaj, gotowe jest wszystko, pakuj wentylator na pakę, zapierdalamy na szpital. Robota czeka, na razie. Dobra, wszystko jest git, elegancko uzgodnione.
Pan Dorian tutaj będzie te wywietrzniki robił u nas, wentylatory.
No, Kurde, kolejka się zrobiła.
To jest umówiony już z szefem.
No spokojnie wszystko. Calm down.
Jak tu idzie z tym oponentem?
Daj no gaśnicę. Aaaa! O kurwa, wstanę.
No
Jeszcze raz! Ty! Chamie jeden!
To sam chciał! To sam chciał!
W głowie, wiesz? Duży, za dużo, za dużo naraz, ja muszę sobie to poukładać. A czym?
Ty kurwa penisie!
Pamiętasz?
O kurwa, co ty robisz, steryd?
Wyglądałaś?
Steryd, kurwa, steryd, spokojnie!
Nie.
Kurwa, steryd! O kurwa, mać! O kurwa, steryd!
Przed miałam krótkie włosy, później sobie zapuściłam. Pamiętasz, jeszcze był Joker.
To w miarę by to przeszło, to rumpo. Kurwa. O kurwa mać.
Brzydkich słów.
I teraz
Kurde, skąd ty wiesz, jakie są brzydkie, jakie ładne?
Bo troszkę ze Spadim czasu spędzam.
A pizdokleszcz to brzydkie czy ładne?
Mamo?
Jeszcze raz, ja?
Pizdokleszcz. To był cytat.
Tak średnio. Bardziej brzydko.
Dał za to.
Ile?
20 milionów.
No nie pierdol głupot.
Ała!
No serio.
Ała!
Ty, bo panią przyjechałeś.
O kurwa. Nie, to nie ja. Może tak szybki jest, że... Co ty, stary? To auto jest takie szybkie, że się babeczka przewróciła na pasach.
3 minutach zniknął, czy 2 minutach zniknął z listy oglądających jeden i drugi, więc to są na pewno ich konta na 100%, bo po 2 minutach już ich na moim streamie nie było, jak im powiedziałem na live'ie swoim i się śmiałem z nich, że nie potrafią ghostować nawet, bo na wylogowanym Twitchu nie siedzą, tylko oglądają ze swoich kont i nie są wylogowani. I nagle poznikali z tego. Co dalej, no? Okej, w porządku.
Dobra, lecimy.
Hello, officer!
Witam gorąco.
O, to ten chuj.
Good morning.
Oficer Molo!
Kto?
Oficer Molo.
Czołem, łysy chuju.
Ej. Dawajcie na sklep z ubraniami w Sandy albo coś.
Gonią no.
Co oni chcą?
No, dziwisz się, kurwa.
Chyba nie do nas.
Za BMW.
Gdzie jest ten, co powiedział to?
Tutaj w tym?
No w szpitalu był.
Który FIFA Rafa taki?
W tym drugim samochodzie, w tym BMW.
Halo, halo.
Halo.
No o co chodzi?
No to proszę zgasić silnik teraz.
No nie ma takiej opcji nawet.
Dlaczego nie ma?
No bo nie ma, no co ty chcesz?
Dobra, to pan...
Nie ma takiej sytuacji nawet, możesz sobie, wiesz, pochuchać.
No to pan...
Pan
Cofnij się tym Mercedesem.
Ładnie, przepraszam.
Ale...
Dokładnie.
No ja pierdobra, puśćcie, panowie.
No ładnie przeprosi i będzie okej, no.
A, przepraszam za to, że się czepiacie o nich. Możemy już jechać?
Policjant Flyer!
Pierdol się, frajerze.
O kurwa, panowie w BMW nieładnie. Ej, panowie, ta BMK jest moja jak coś, w razie czego, jak ten...
Ale o co chodzi? Jak ja nic nie mówię.
No ale pierdolcie się.
Cofnijcie. Tym.
Ja chciałem wyjść z auta.
A pan dlaczego do nas celuje? Co ty robisz, gościu?
Tasera, co?
Ale...
Na
Nie jesteśmy
ja nic nie powiedziałem.
tasera zmień, człowieku. Brawo.
Cofnijcie się tym Mercedesem. To od...
Chodź, chodź do auta. Chodź do auta.
Dobra, są FIFA Rafa tacy tylko.
Możemy podjechać, bo córcia przyjechała.
Co ty do blach celujesz, chłopie?
Tak, tak.
Myślisz, że prąd się rozejdzie? No odjedźcie, a nie.
Proszę nie dyskutować.
No proszę odjechać.
Dobrze, no-
Prosiłbym tutaj tego mądrego pana o wyjście.
Mnie?
Nie, tylko tam jednego, to tam tak szczeka.
To nikt z naszego auta nic nie mówi, to w BMW mówili. O. No i właśnie wam spierdolili.
Pa, ucieka. Spierdolili wam z BMW. Ej, panowie, to moje BMW jak coś, ej, halo, halo, żeby nie było, to ja, nie?
Nie było zgłoszone na komendzie.
No to nie kradzież, panie!
Widzieliście jak się skapnęli po 3 sekundach, że oni odjechali? O kurwa, i Lary na bucie.
No, mówię.
O kurwa!
Co to za...
Oho.
Kurwa, zostaw tam mnie, złodzieje!
Skurwysynu, leżysz! O.
Dobra, już, spokój, spokój, spokojnie. Spokojnie.
Podnieś ręce do góry.
O Jezu.
Ręce do góry podnieś, kurwa. Ostrzegam ostatni raz.
Dobrze, na miejscu jestem.
Panie Chrisie, mnie tu ktoś uderzył jakimś metalowym narzędziem.
Ja muszę na służbę pojechać. Szybko.
Gościu,
Masz go? Co ty kurwa myślisz, że to jakaś amatorszczyzna pierdolona pracuje? Myślisz, że ty kurwa jakaś LSPD kurwa pracuje w tej ochronie? Leszczu pierdolony, będziesz kurwa płacił i to kurwa 4 razy więcej pierdolony kurwa śmieciarzu.
Na kolano już.
Pomóc panu czy pan da? No pan da
No ja biorę na plecy.
Mamy tutaj torebki w aucie, to w razie W, gdyby
Ale no, nie wiem czy ją tam, czy ona mi tu nie wypadnie z tyłu. No, oj.
O kurde. O nie, to już koniec miłości. O kurde.
O kurde.
Lety, co ty? Dobra, wysiadka, wszyscy wysiadka, bez żadnych głupot, celuję wam w głowę.
Dobra, już, chwila.
Wysiadaj, celuj też w głowę, kobieta.
Chwila, chwila.
Bez żadnych głupot, bo cię odjebie. Plecami do mnie.
Kurwy syny.
Obróć się. Plecami do mnie, bo cię odjebie.
Plecy masz, plecy, byku!
Patrz na plecy, kobieto.
Ała, chwila, chwila, no.
No, jaka klamka, gdzie ty tą klamkę wyciągasz? Jaką klamkę ty wyciągasz?
To jest kurwa. Leży jeden. Dobra, leżą, leżą, leżą! Biorę go!
Medyk z nie będzie pierwsza klasa, zajebała auto, zostawiła cywila na ulicy. To nie był lokalny kurwa, żeby nie było, to jest normalny człowiek.
Ona startuje na medyka!
Mi się podoba ta współpraca.
O Jezus! O, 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 o Jezus! O, no, o Jezus! O, o.
Jak już tak gadamy, to nie masz psychy, nie nałykałeś się takich tabletek, kurwa. Jesteś za słaby, kurwa. Nie pozwoli ci psychika. O kurwa.
O Jezus! Nie! Chciałem się rozbić przed mostem.
Faktura.
Faktura na wentylatory. Dyrektor.
To ja nic nie wiem.
Panie Dorianie, już z panem Hansem rozmawiałem na ten temat, bo wiem, że się złapać nie możecie. Pan już może działać i na konto wpłyną wtedy pieniążki 24 godziny po moim poinformowaniu pana Hansa.
Jasne.
Fantastycznie, kurwa, to ja dzisiaj za robotę się zabieram. Jeszcze może się wyrobię przed kasynem. To jakby dało radę jeszcze dzisiaj, żeby przelew dotarł.
No.
Ja pierdolę, to robota wre.